Waszym celem jest zdobycie budżetu na zakupy na następny tydzień. Zakupy odbywają się raz w tygodniu, w sobotę. Musicie założyć się ze mną, czyli z Wielkim Bratem, o wykonanie wszystkich zadań. I teraz tak. Punktem wyjścia jest 1000 zł. Możecie postawić na przykład 200 zł. Jeżeli uda wam się wtedy zaliczyć wszystkie zadania, wygrywacie 1200 zł. Natomiast jeżeli przegramy, no to mamy 800. Możecie postawić maksymalnie 400 zł.
Na jedno zadanie.
Czekaj, jakie mamy zadanie?
Od tysiaka wychodzimy. Czyli jeżeli czegoś nie wykonamy, tracimy jakąś tam kwotę.
Ale nie wiemy, jakie zadania, czyli obstawiamy, czy jesteśmy aż tak dobrzy.
Ale przecież jesteśmy zajebiści, no jak nie wykonamy?
No tak.
Jest nas tutaj tyle w tej chwili, jest pełna chata, każdy ma jakieś uniwersalne umiejętności.
Dokładnie.
Tylko teraz jesteśmy w stanie wykonać każde zadanie. Jak nas będzie mniej, no to będzie ciężej.
Zakładamy się, musimy na pewno się założyć z Wielkim Bratem, na pewno, ale teraz pytanie, idziemy na ryzyko, stawiamy 200 czy 400 na przykład?
Trwa ekscytacja właśnie.
Dajmy jakoś tak w połowie.
Jak na licytacji?
Dawaj 400.
Dobra, 400, zacznij od 400.
W momencie wejścia uczestników tylko 40% domu było dla nich dostępne. Pomyślne przejście quizu otworzy dla nich kolejne 10%, czyli nowy pokój.
Psychologia, mnie zawsze kręciło to.
Który z mieszkańców jest malarzem?
Chwilkę, pomyślę, spróbuję sobie <laughs> teraz to wyobrazić. Wydaje mi się, że mógłby być to Daniel.
Który z uczestników ma trójkę dzieci?
Trójkę dzieci ma Iza i Marlena.
Który z uczestników był w seminarium?
Wydaje mi się, że Daniel mógł... No pierwsza osoba, która przychodzi mi do głowy, która mogłaby mieć w swojej biografii taki incydent, to wydaje mi się, że to musiał być Daniel.
Sypialnia została otwarta.
Ale jakie pytanie? Pytałeś się coś mnie w ogóle?
Ej, są! Wow! A to jest męska! Kurde, zawsze wchodzę do męskiej.
A tamta?
A damska zamknięta.
O nie,
Igor to ja, Igor to
To są wszystkie?
Wow, Łukasz! Ja sobie idę zająć miejsce.
Bardzo! Ale
Ja chcę tu, tak. To jest tylko 10 łóżek, słuchajcie.
Jak sypialnia? Jak sypialnia? Jak sypialnia? A łóżka?
Tyry, ty, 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 tyry, ty, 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 ty. No jest muzyka! Dzięki wielki bracie!
Ty, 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 ty.
Igor! Igor!
Siemano! Elo! Poczekaj, bo tak!
O, patrz, następny mądry.
Yeah!
Ty śpisz?
Ja jestem tu z brzegu. Co posiadasz?
Co się stało? Wino chcesz? Proszę, napij się. I.
Tak, mam otwierać wino ze swoją dziewczyną?
Co?
Mam wino otwierać ze swoją dziewczyną, czy nie?
<laughs> Nie no, ja ci daję się napić, jak chcesz, to skorzystaj.
Drzwi są otwarte do domu.
To idź.
A ty?
No jest dobrze, nie przyjść.
Decyzją widzów jedno z was już za chwilę opuści dom. Agnieszka czy Maciej? Decyzją widzów dom opuści...
Dawaj no.
Agnieszka.
Nie, serio?
Agnieszko, masz 2 minuty na spakowanie swoich rzeczy i opuszczenie domu.
Naprawdę?
Nie ryż, mała, nie ryż, będzie git. Nie płacz, mordo.
Fajnie, to nie bawcie się dobrze.
Wszystkiego to najlepsze.
Najlepszego, Olek.
No.
Jesteś mega, naprawdę.
Dzięki, ty też. Naprawdę najlepszego.
Może jeszcze wrócisz jakoś, może ktoś wymięknie i wrócisz na jego miejsce.
Co? Trzymaj się. Mam tylko buty przy wyjściu. Bawcie się dobrze. No jasne, będę głosować. Zbankrutuję, ale będę.
Ty zajebista.
Trzymaj. I zachowuj się.
Nie.
Nie pij za dużo, bo stary <laughs> nie wytrzymają ciśnienia.
Ale było okej wczoraj.
Było okej.
Więc jak wszyscy naćwiczycie się i napocicie, to...